Piyknie wŏs witōmy i ôczywiście do kolejnyj bojki wŏs zaproszōmy. Mimo tego, że na poczōntku mi sie zrymowało, to bojka niy bydzie wcale rymowankōm, a dzisiej mōmy przirychtowano do wŏs bojka ô dziołszce ze sztracheclami. Ta bojka ôczywiście tyż pochodzi ze zbioru Bojki Śląskie ôd Marka Szołtyska. Tōż posuchejcie. Dŏwno, dŏwno tymu we Katowicach pod starym banhowym stoła dycki mało dziołszka i sprzedŏwała sztrachecle. Miała zawieszōny na karku drzewiany kastlik. We środku zaś leżały poukłŏdane sztrachecle. Bo trza wiedzieć, że dŏwnij to była takŏ bieda, że ludzie kupowali se ino po pŏra sztrachecli na miesiōnc, a niykerzy to wcale niy mieli piniyndzy na sztrachecle i jak chcieli rozhajcować w piecu, to brali świyczka i szli do sōmsiadōw pożyczyć ôgnia. Dziołszka musiała sprzedować te sztrachecle, bo w dōma była wielko bieda. Ôjciec dziołszki zostoł zabity we wojnie, a matka musiała piastować malutkigo braciszka. Po dziołszce zresztōm ta bieda było widać. Miała dziurawe szczewiki, cieniuśko jakla, potargany stary plejt i cołko trzōnsła sie, bo było ji zima. Jednego dnia miało sie już ku wieczorowi, a dziołszka jeszcze nic niy jadła, bo ôd rana niy sprzedała ani jednyj sztrachecle. Z tego nieszczyńściŏ, zimna i głodu dziołszka se padała:
A dyć zapŏla sie choć jedna sztrachecla, to sie ôgrzeja.
Szkyrt! Dziołszka zapŏliła piyrszŏ sztrachecla. Zarŏz zdało ji sie, jakby stoła kole rozpŏlōnego pieca, na kerym stoi pełny garniec żuru. Aże sie ôśmioła. Już chciała se pojeść, ale sztrachecla zgasła. Szkyrt, szkyrt! Teroz zapŏliła se drugo sztrachecla. Przed ôczami dziołszki pokŏzały sie nastympne zwidy. Ujrzała stōł we izbie, na kerym leżało pełno jŏdła, pieczōnŏ gynś, kapusta ze szpyrkami, kołŏcz. I już zaś wszysko znikło. Szkyrt, szkyrt, szkyrt! Razym ze trzeciōm zapŏlōnōm sztracheclōm dziołszka ujrzała wielgie światło. Ze pojszodka tyj światłości prziszoł ku nij ftoś fest piykny. Wyciōngnōł do dziołszki rynka i gŏdŏ:
Pōdź ku mie, pōdź.
Jŏ cie znōm,
ôdpedziała dziołszka.
Boch cie już kiedyś widziała we Piekarach na ôbrozie.
Nastympnego dnia kole katowickigo banhowu ludzie znodli zamarzniono dziołszka, w rynkach trzimała kastlik z wypolōnymi sztracheclami, na gymbusi umrzika bōł piykny uśmiych, żŏdyn niy wiedzioł czamu.